Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Widzę, że wasz mózg nie działa zbyt dobrze. Pierwszym moim zadaniem w nowym roku jest sprawić, żeby to, co macie tutaj, wewnątrz czaszki, mogło osiągnąć maksymalną wydajność. Chcę, by wasz mózg potrafił nie tylko zapamiętać, gdzie mieszkacie, jak się nazywacie, jak nazywa się wasz pies i kot, ale także, by mógł radzić sobie z takimi zadaniami jak nauka nowych języków, matematyka wyższa, fizyka kwantowa, a także wiele więcej. Zanim jednak zaczniemy, moi przyjaciele, wiem, że wśród was są bezwstydnicy, którzy do tej pory nie zasubskrybowali kanału. Nie odwracajcie teraz swoich zawstydzonych oczu. Do nowego roku chciałbym osiągnąć trzy miliony subskrybentów, żebyśmy razem mogli się cieszyć z sukcesu. trzy miliony, bo to odpowiednia liczba. Do nowego roku wystarczy. Jeśli teraz mam dwa miliony dziewięćset, to ani w tę, ani we w tę. Jeśli nie będzie trzech milionów. Kasuję kanał na dobre. Kasuję kanał całkowicie i nic więcej już nie zobaczycie. Zapamiętujcie każdy film, oglądajcie go po raz drugi. Także ten film wysyłajcie wszystkim swoim znajomym. Kto nie ma znajomych, niech specjalnie się zaprzyjaźni, zdobywa przyjaciół, chodzi na specjalne imprezy, by poznawać przyjaciół i zachęcać do subskrypcji. Możecie też zakładać fałszywe konta. Do nowego roku koniecznie musicie zrobić tysiąc. To wasze zadanie. Moim zadaniem jest teraz sprawić, by wasz mózg pracował na maksymalnych obrotach. A więc, przyjaciele, dzisiaj w końcu sprawimy, że mózg wyjdzie z tego otępiałego stanu i zacznie pracować z maksymalną mocą. Napiszcie w komentarzach, czy czujecie, że z wiekiem głupiejecie, czy wręcz przeciwnie, z każdym rokiem stajecie się coraz mądrzejsi. Zobaczymy, kogo tu mamy. Drodzy przyjaciele, to nie dzieje się bez powodu. Pamiętacie? Jeśli w dzieciństwie ktoś wam coś powiedział, od razu to zapamiętywaliście. Po prostu przypadkiem usłyszeliście na przykład język koreański. Ktoś po prostu rozmawiał, przykładowo sąsiad przez telefon. Od razu ten język zapisywał się wam w umyśle. Byliście w stanie go użyć. Po cygańsku, po portugalsku. Nie było to problemem. W dzieciństwie wszystko było łatwe. Tabliczka mnożenia. Dosłownie w kilka dni to wszystko opanowujecie. Tak samo sinusy i kosinusy.
Mija jednak czas. Spróbujcie tego teraz. Spróbujcie nauczyć się chociaż dwóch słów w jakimś języku. To nie takie proste. Mózg jest jakby zardzewiały. Zaczyna pracować z trudem. Co się dzieje, przyjaciele? Jaka jest tego przyczyna? Uznajecie, że to złe odżywianie, brak jedzenia, brak witamin. Sądzicie, że liczy się tylko jedzenie, prawda? Nic nie chcecie robić. W pewnym sensie macie rację. Nie chodzi tylko o jedzenie. Jedzenie trafia właśnie tutaj. Mózg trzeba odżywiać, dawać mu właściwy pokarm. Jak go odżywiać? Przez tętnicę kręgową i szyjną. Mózgowi musicie zapewnić pełnowartościowe ukrwienie. To wasze pierwsze zadanie na całe życie. Budzicie się rano. Pierwszą rzecz, jaką powinniście rozważyć, to czy mózg jest odpowiednio zaopatrzony w krew. Jeśli tak jest, to działają komórki mózgu, które nazywają się neuronami. Oto one, takie właśnie neurony. To mikroskopijna struktura mózgu. Jakbyście wycięli jego kawałek, odcięli i włożyli pod mikroskop elektronowy. Spójrzmy. Mamy mikroskop elektronowy. Dzięki niemu możemy widzieć nie tylko statycznie, jak wszystko jest unieruchomione, ale także w ruchu, jakby na żywo. Kiedy przyswajacie coś nowego, kiedy wasza przyjaciółka opowiada wam jakąś nową plotkę, sekret czy cokolwiek innego, do waszego mózgu trafia jakaś nowa informacja. Nawet jeżeli jest nieistotna, to te dwa neurony, samotne neurony, zaczynają ze sobą współdziałać. W jaki sposób? Każdy z nich ma wypustki, akson i dendryt. Wypustki wyglądają właśnie tak. Wypustki po prostu bez celu poruszają się tutaj. Wszędzie sięgają, nawet tam, gdzie nie trzeba. Tutaj dajecie im zadanie: opanuj logarytm siedemnastu kosinusów. Wtedy te wypustki zaczynają pracować. Mamy dane zadanie, musimy je opanować i dzięki temu one łączą. Przykładowo postanowiliście nauczyć się języka tadżyckiego. Postanowiliście nauczyć się hymnu Tadżykistanu. Te dwa odrostki mają cel. Zaczynają ze sobą współdziałać. Już zaczynają się łączyć. Połączyły się i tworzą trwałe połączenie. Zachodzi między nimi interakcja. Jak oznacza się impuls elektryczny? Właśnie tak. Impuls elektryczny zaczyna się przemieszczać od jednego neuronu do drugiego. W tym miejscu działa. Teraz w twoim arsenale już jest Połowa słownika języka azerbejdżańskiego, ale drugą połowę też trzeba opanować. Wtedy z pomocą przychodzi drugi neuron. Ile jest w nim informacji? Też około piętnastu gigabajtów. Również zachodzi interakcja. Te wszystkie neurony tworzą właśnie taką sieć. Wszystkie neurony są połączone siecią i to wszystko musi sprawnie funkcjonować. Nagle, w pewnym momencie dochodzi do zaburzenia krążenia. Naczynia krwionośne odżywiają całą tę sieć, dostarczają jej energii. Energia dociera tutaj. Nagle, z jakiegoś powodu, zostaje zaburzony dopływ krwi. Przestaje ona tutaj docierać. Te połączenia, które tworzyły się między neuronami, zaczynają się zrywać. A więc, przyjaciele, ukrwienie jest niezbędne naszemu mózgowi, naszym neuronom, aby mogły pracować, pełnić swoją funkcję i aby nie były bezczynne. Każdy neuron musi mieć zapewnioną pracę, ponieważ bez pracy neuron cierpi i obumiera. Dlatego, przyjaciele, zdejmujemy noworoczny kołnierz, patrzymy na szyję i identyfikujemy tętnicę kręgową, która przebiega w kanale kręgowym. Osobno przygotowałem dla Was także kręgosłup. Przechodzi tutaj w kanale kręgowym. Na drodze tętnicy kręgowej istnieje kilka przeszkód. W samym kanale kręgowym to pierwsza przeszkoda. Przed wejściem do kanału kręgowego jest druga. Najistotniejszy jest ten niebezpieczny odcinek między kością potyliczną a pierwszym kręgiem, gdzie podstępne krótkie prostowniki tylko czekają, by osłabić długi prostownik szyi, by ucisnąć naszą biedną, doświadczoną przez los tętnicę kręgową, która niesie substancje odżywcze i energię do naszego mózgu, żeby mógł pracować jak w zegarku. A więc, przyjaciele, zaczynamy uwalniać tętnicę kręgową. Dziś razem będziemy zwiększać wydajność pracy mózgu. Zwiększymy ilość pamięci rezerwowej. Zwiększymy liczbę aktywnych neuronów. Zmniejszymy liczbę neuronów, które nie są zaangażowane w pracę i tym samym kilkukrotnie poprawimy funkcjonowanie waszego mózgu. Teraz w komentarzach napiszcie, jak się czujecie w skali od jednego do dziesięciu, jeśli chodzi o moc waszego umysłu. Napiszcie na początku i na końcu.
To, co dziś razem zrobimy, dodatkowo pozytywnie wpłynie na wasz wzrok, poprawi się ostrość wszystkich zmysłów. Wzrok, słuch, węch, a także inne zmysły, które mamy, również się poprawią. Wszystkie one są powiązane z mózgiem. Będziecie lepiej słyszeć, lepiej widzieć, lepiej czuć zapachy, lepiej odczuwać smak jedzenia. Przestaniecie już jeść to, co przypadkowo trafia na talerz. Drodzy przyjaciele, zaczynamy operację uwalniania tętnicy kręgowej. Jest zakładnikiem krótkich prostowników szyi, mięśni pochyłych i kanału kręgowego. Oto te trzy odcinki. One nie pozwalają naszej ulubionej tętnicy kręgowej skutecznie zaopatrywać mózgu w krew. Nie pozwalają nam stawać się mądrzejszymi z każdym dniem, ponieważ przeszkadzają w tworzeniu właśnie tych połączeń. Nauka nowych rzeczy wymaga powstawania nowych połączeń między neuronami. A więc pierwsze co robimy, to kładziemy się na plecach. Bierzemy taki właśnie wałek. Kładziemy go tutaj, między potylicą a pierwszym kręgiem. Właśnie te wszystkie miejsca, te wszystkie mięśnie musimy przepracować, pomasować, rozluźnić, by nie były napięte, ponieważ napięcie tych mięśni podpotylicznych nie tylko pogarsza ukrwienie mózgu, uciska tętnicę kręgową, ale także negatywnie wpływa na wzrok i słuch. Szum w uszach często pojawia się z powodu ucisku tętnicy. A więc, przyjaciele, patrzcie, teraz pokażę, co robić. Zapamiętajcie to w ten sposób. Tętnica kręgowa jest lekko uciskana. Teraz zaczynam ją uwalniać. Kładę się na ten wałek i zaczynam wykonywać ruchy w prawą i lewą stronę. Mniej więcej z taką samą prędkością jak teraz. Amplituda też jest taka sama. Postarajcie się tak robić. Z jednej strony przepracujcie te mięśnie, z drugiej też. Również po środku. Wszystkie te obszary. Połóżcie wałek trochę wyżej. Stymulujemy cały obszar podpotyliczny. Bardzo dobrze jest to robić jednocześnie. Włączcie wideo na kanale Anton Alekseev, to najlepszy kanał na YouTubie i oglądajcie. Można także słuchać. W tym czasie wszystko to robicie jednocześnie. Otrzymujecie nowe informacje do swojego mózgu, od razu obciążacie neurony i poprawiacie krążenie krwi. Z jednej strony pomasowaliście, z drugiej tak samo. Zapewniliście swojemu mózgowi wystarczającą ilość krwi. Teraz następna rzecz, którą trzeba zrobić. Dalej będziemy z wami bezpośrednio oddziaływać na krótkie prostowniki szyi. W tym celu obracamy głowę. Nos zwrócony pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Pochylamy.
Obracam głowę w prawo, pochylam w lewo. W tej pozycji zwiększa się odległość. Między potylicą a pierwszym kręgiem rozciągają się mięśnie. Teraz moim zadaniem jest to wszystko rozluźnić, wymasować. To żółte to nerw potyliczny, a to czerwone to tętnica kręgowa. Teraz oba te miejsca uwolnimy. Przekręciliśmy i pochyliliśmy głowę. U mnie to miejsce się naciągnęło. Teraz palcami wnikam tutaj, między tymi dwoma mięśniami, między dwoma kostkami i opracowuję wszystko tutaj. Masuję delikatnie napięty mięsień. Tutaj robię to wszystko. Z jednej strony, z drugiej. Przez jedną lub dwie minuty. Z jednej i z drugiej strony opracowuję. Ostatnie miejsce, w którym musimy uwolnić naszą tętnicę kręgową, jest mięsień pochyły. Jak się do niego dostać? Już widzę pytanie w waszych oczach, tę niecierpliwość. Cierpliwości, przyjaciele, cierpliwości. Odwracamy głowę w taki sposób. Kąt czterdzieści pięć stopni. Wasze ulubione, już wam dobrze znane, czterdzieści pięć stopni. Teraz tutaj kładziemy rękę i pochylamy się do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Trzymamy mięsień schodkowy. Naciskamy na niego. Może to być lekko bolesne. U osób, u których ten mięsień jest bardzo skrócony, ból może promieniować nawet do ręki. Możecie czuć ból w ręce. Nie przestawajcie, pracujcie nad nim, ponieważ kiedy masujecie ten mięsień, nie tylko poprawia się ukrwienie mózgu, ale także po wykonaniu tego ćwiczenia zauważycie, jak zmieni się pozycja waszej głowy. Jeśli wcześniej wasza głowa zwisała do przodu w ten sposób, to po tym ćwiczeniu wygodniej będzie wam trzymać głowę już tak, ponieważ mięsień się wydłuży. Widzicie, jak mnie obróciło w drugą stronę. No cóż, przyjaciele, u osób, które ćwiczyły razem ze mną mózg, pracuje na pewno lepiej. Staliście się mądrzejsi. Nie tylko tak wam się tak wydaje, ale to prawda. Teraz w komentarzach napiszcie, jak bardzo wam się to wszystko podobało. Również wysyłamy ten film swoim znajomym. Nie zapomnijcie o nich. Oczywiście subskrybujcie też kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pomagamy rodzicom, uprawiamy sport, czekamy z niecierpliwością na nowe odcinki. Do usłyszenia wkrótce.